Everybody wants to rule the world. There's a room where the light won't find you. Holding hands while the walls come tumbling down. When they do, I'll be right behind you. So glad we've almost made it. So sad we had to.
Siemanko ludziska, ja jestem Sedu, przed wami kolejny odcinek z Dying Light. Słuchajcie, odpaliłem sobie gierkę na chwilę przed nagrywaniem. Zaznaczyłem sobie pewne zadanie poboczne, o którym w zasadzie w poprzednim odcinku kompletnie zapomniałem. Ale tak więc je zrobimy sobie teraz. Przy okazji co nieco sobie eksplorując i tak dalej. Znaleźliśmy w poprzednim odcinku broń. Tak, zwykłą palną. Znaczy nie zwykłą palną, bo to jest... A ci co? Zawiesili się? Nie wiem, dobra, żyją. Założyłem też inne słuchawki, bo tamte normalnie mnie do jasnej cholery doprowadzały, powiem wam szczerze, non stop, jak nie wypadały. Wiecie, to słuchaj, jak to słuchawki dokanałowe, nie? No po prostu nic głucho nie słychać, nawet nie słyszałem, co mówię, jak mówię, w jakim stopniu mówię, czy mówię za głośno, czy za cicho, czy źle, czy w ogóle, czy seplenię, czy nie seplenię i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale na tych już jest wszystko w porządku i teraz wiem, że już na pewno za głośno mówiłem, także korekcję swojego głosu zrobiłem i powinno być siśko dobrze. Dobra, słuchajcie. Gdzie to w ogóle jest? Kurczę, plany. Powiem, jak ktoś tu się skrada chyba. Moment, gdzie to w ogóle do cholery jest? Kupiłem już. No ładny kawałek mamy do przejścia, to są jeszcze... Wiedźmin, bezpieczna strefa. Aha, dobra. No ale okej, mamy w każdym razie to zadanko. Tam jeszcze jakieś po drodze inne są. Więc może by udało się je wykonać. Ja w ogóle mam mikrofon włączony. Tak, jest włączony. No okej. W porządku. Tu by się przydało zutylizować, bo tam pewnie w wozie będzie apteczka. O, to ten. Na niego to by się przyda strzelić. No i tu już długa. What the fuck?
No. O tym to ja nie wiedziałem, że to tak potrafi odrzucać. On sam w to nie wchodził. Uda mi się czy nie? Dobra, uda mi się chyba. Ja taką kurczę po tym znalezieniu broni złapałem. Tak, bo to złapałem zajawkę na Dying Lighta. Jednak taka mała rzecz, a cieszy. O! Muszę coś zrobić, żeby oni... No właśnie. Dostawali więcej krytyków może? Cholera wie. Też dzisiaj po robocie jestem taki kompletnie rozbity, ale mówię, a co tam wejdę, nagram. Czemu by nie w sumie, co? To jest apteczka, dobra. What the fuck? A to nie jestem plujek cały? On wybucha chyba, nie? Nie, nie wybucha. Żyga. Jaki ohydny gnój. Ble. Ała. W zasadzie nie wiem. Aha, dobra, już wiem, po co to jest. Zastanawiam, po co to właściwie jest. To trochę już wiem. Dobra, okej, spoko. No ale to gdzieś tutaj chyba powinno być. On to jest ten chyba fotograf, który zgubił... A czekajcie, żebym głupoty nie palnął. Nie, to dziennikarz stracił notatki, które zostały w torbie w kafejce internetowej. Jego aparat zaś leży gdzieś w czarnym samochodzie. No dobra, zobaczymy. To jest zadanie poboczne, także nic nie stracimy, jak nawet się nie uda go wykonać. No ale ładny hektar musieliśmy przejść. Także na razie to jeszcze nie koniec. Dobra, zobaczymy. Ale tam olać. Dobrze, że w zasadzie ich wszystkich nie trzeba tłuc na bieżąco, bo też jakoś wpływa na pewno na poziom, ale słyszę tu gdzieś grubaska. Jest.
Fallon, to ja. Jestem nieopodal kawiarenki. Powinienem o czymś wiedzieć? Nie zamawiaj latte. Zwykle przypalają mleko.
Dobra. Tędy wejdę? Na pewno nie wejdę. Albo. A. Niby łatwe, a oczywiście już wytrych złamałem. Gamuj ze mnie. I dobra, będzie. Cholera, jak tu ciemno w ogóle. Przydałoby się. Dobry. Ja po lato. No to...
The fuck? No oczywiście, bo to przecież nie mogło być proste wejście, nie? Ale tędy nie przejdę.
Widziałeś już przemieńca? Tak ich nazywa Zir. Ja mówię na nich nocni łowcy. Jeden mój kumpel widział raz, jak nocny biegacz zeskoczył z 13. piętra i wylądował bez choćby zadrapania.
Ja pierdzielę, gdzie ja jestem, dobra. Ja pierdyka, no prosto w twarz dostałem. Tiet. Spoko. 42 metry. Tam coś jest? Jest, okej. Fajny tunel. Left, back. A, no nie są ogłuszeni w ten sposób, dobra. Już idzie, już idzie, aha, aha. What the fuck? Kurwa. No wy... What the fuck, kuźwa, padłem drugi raz! Gdzie jest to H? No wypadł! Aha, bo ja mam broń rozdupconą, kurde bele. Moment. Jak to mi się naprawiało R? Szybciej, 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 szybciej. No chodź. Padła. No, idzie, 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 szaleniec. O, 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 o. Gdzie? Co to, kurde? Tam gdzieś ten żygacz cholerny jest. Idę stąd w ogóle, jaka tu się burdel się tu zrobił, idę. Ale mnie skubany wystraszył tam w tym kurde. No. Dobra. No już wybuch, nie? Dobra. Sążek. Okej, ale to... Wiecie tam co pisze. Moje notatki.
Mam twoją torbę. Gdzie jest aparat? Mój Boże, jesteś niesamowity. Aparat jest w bagażniku czarnego samochodu na moście Niesławy. Nie to chciałem usłyszeć.
No shit. Nie, nie, nie. Wejdzie czy nie wejdzie? Hyper House of Fame. Scorpion. Dobra, olać.
No i to cały czas... Skąd oni się biorą w ogóle? Coraz więcej ich jest. Im dalej gram, im dłużej, właściwie to coraz więcej ich jest. Ten się tu poli. A, nara. Dobra, Żydka jeszcze coś ich mamy. Nie wiem, czy to ja dobrze widzę, że zaraz będzie ciemno, ale...
Tu wieża, mówi Jade. Zaraz zrobi się zupełnie ciemno. Jeśli uważacie, że nie macie szans na powrót do wieży, szukajcie najbliższego schronienia. Powodzenia, Ferajna.
Aha. Dobra, to ja idziemy na górę. Prześpimy się, bo to w zasadzie nie ma co ryzykować. I dopiero będziemy działać później. Dobra. No i gadajcie, że to się przekimać nie można. O, come on. Czekajcie, F? Nie. I H? Nie, to jest apteczka w aktę. To było. Okej. Prześpi się do nocy. No dobra. A później pewnie do rana. Dobra. I teraz do rana. I wszystko gra jak należy. Nie będziemy ryzykować, bo to nie ma w zasadzie sensu. Będę uzbrojony, to będzie można ryzykować, nie teraz. Też jakoś przeżyć tą misję. Z apteka. Czekajcie, czekajcie. No, tak, była apteka. Tu coś jest. Gaza. O, fuck, nic więcej. Kasa na ziemi. O, pierwsze punkty, jakie ludzie pewnie w jakie uderzyli, to właśnie apteka i coś jak stacje benzynowe, supermarkety i tak dalej. Mogę się założyć. A, pięknie. Świetnie. Po prostu świetnie. Denerwują mnie te przejścia, cholera. Nie wiem, jak to kompletnie zniwelować, bo teraz tak, tu mamy te pieprzone skały i ja tędy się nie przedostanę, chyba że tamtędy. A tu przez środek też nie przejdę, bo jest ta cholerna strefa kwarantanny. Ale mimo wszystko spróbuję. Czy się nie da? Nie da się. Tędy też nie przejdę, a tu? Też nie wejdę. No.
Więc to jest trochę lipa jak dla mnie. Nie, może ja tu coś mam nie tak. Ale dobra.
Co to było?
What the... Kurwa jest. What the fuck? Co to było? Bez kitu, że ktoś tam rodzi, ty. Moment, to nie tędy. Nie! Zaraz, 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 moment. Pytanie, czy tu jest warto po coś chodzić w ogóle, bo tam... Dobra, jest alkohol, są i faje. Aha. Czekaj się to. Kurwa, jak mi tu coś wyskoczy znowu, to się zesram w gacie. Bez kitu, nie? Już sam nie wiem, czy mam to otwierać na te drzwi. Ale dobra. Zobaczymy.
Hej, otwieraj!
Kim jesteś?
Crane, z wieży! Słyszałem krzyk kobiety!
A, ta, moja żona. Ona właśnie rodzi.
O kurde, mogę jakoś pomóc?
Potrzebny nam alkohol. Do odkażania. No pomóż, proszę.
Alkohol? Ech.
Nie no bez kitu, przecież przed chwilą...
Cześć, znalazłem alkohol.
Dzięki, to nam bardzo pomoże. Ale tylko tyle znalazłeś? Raczej niezbyt dużo. No sam bym poszedł szukać, ale przecież żony nie zostawię.
Spróbuję znaleźć więcej.
Coś mi tu śmierdzi brzydko. Coś mi tu bardzo brzydko śmierdzi.
Hej, to ja, Crane. Mam więcej alkoholu.
A, jesteś! Super, bo normalnie idzie jak woda, wiesz? Aha, tylko tyle? Prawie starczy, ale nie całkiem.
Musisz tam mieć naprawdę brudno.
Przy tej epidemii wszystko trzeba przemywać na cacy. Nie mogę ryzykować, że dzidzia się zarazi. Musimy mieć więcej alkoholu.
Zaraza jest przekazywana przez ugryzienie, a nie...
What the fuck? Jeszcze więcej?
Dobra.
Hej, mam więcej alkoholu. Wszystko w porządku?
A, masz jeszcze?
Tak, mam.
Dzięki. Sześć!
Koleś jest kompletnie wcięty już, nie? Ja pierdykam, jaki poród, ty.
Mógłbym to olać, ale tego nie zrobię.
No właśnie. Jademy z nim.
Przepijemy naszej babci domek cały.
Domek cały.
No jasne.
I kalosze, i kalosze, i sandały.
Super.
What the fuck.
Przepijemy naszej babci majty w kratę.
Majty w kratę. Takie duże barchanowe i włochate.
Takie duże barchanowe i włochate.
Dobra, może być i tak, no.
Przepijemy naszej
No ja to od razu było wiadomo, że coś jest nie tak. Znaczy w sumie z początku myślałem, że faktycznie coś tam jest nie tak. Ale jak już drugi raz, trzeci, czwarty raz chciał alkohol, no to... A, to już było wiadomo co to. Dobra, teraz ja muszę się stąd wystać. Wydostać jakoś. Jedz. No tak, tędy oczywiście się nie wydostanę, bo by było za prosto. Szlak by to... Dobra. Czekajcie, to jeszcze wyżej było, nie? W ogóle dziwny układ pomieszczeń jest. Takie przejścia dachem, no ale dobra. Niech tak będzie już. Survivors Inside. To jest przejście chyba na most. W tych schodach. Dobra, jakoś żeśmy wylądowali. Coraz ciekawiej się robi jeszcze w tych... Co on ma w ogóle na klacie? Co to było do cholery? Chciałbym użyć tej broni palnej, ale wiem, że jak tylko to zrobię, to zaraz się tu zlecą. Będzie ciekawie. Mhm. No więc to nie tutaj jest to przejście, tak? Którędy ja bym musiał iść? Więc to jest tam, a wejście na most najbliższe jest tam. Bo po tym rusztowaniu raczej nie wejdę. Diet. Dobra, słuchajcie, zrobimy to inaczej. Spróbujemy wtedy przejść. Może się uda.
Dobra. Co ja sobie może broń naprawię? Bo ten kolega jakiś taki troszeczkę większy. Dobra. No, puszczaj, że chamie jeden. Okej. O, fuck. O. Ej, wiecie co? Patrzcie na to, co tu się będzie działo teraz. Gdzie ja mam Mołotowa? No dobra, to był głupi pomysł. Nie mam Mołotowa, prawda? Jed. Czekajcie, bym chciał tego Mołotowa zrobić i wtedy tam byśmy zrobili ładną zadymę. To było inwentory. Umiejętności, moment, moment, nie. Kurde, gdzie ja to robiłem? Gdzie to się robiło? Plany, no tak. Dobra. Tyle Mołotowa. Weź, jedz. Okej. Jeszcze jeden. Okej. To Mołotow będzie na którym? Aha, jeszcze go muszę ustawić, no tak. To sobie zamiast gwiazdki do rzucenia. Miał być... Dobra. Człowiek kilka dni przestanie grać i cholera, nic już nie pamiętam. Najpierw do tego trzeba zlikwidować, bo on mnie tu będzie pluł z góry. O shit, o shit. Patrzcie się gnoje. No, ale ich tam jest jasny gwint. What the fuck? What shit.
Zaraz, zaraz, zaraz. W czarnym samochodzie, nie? Tu, na tym skraju?
Cholera.
O, fuck. On leci na dół, nie?
Nie, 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 nie!
Co się stało?
Jak ważne są te zdjęcia?
Ludzie mogą nie chcieć wierzyć słowom, ale zdjęcia każdego przekonają.
Nie wątpię w to.
Jeśli ja stąd skoczę. U! Dobra, trzeba się stąd ewakuować, bo tu będzie ciekawie. Fuck! Jestem ciekaw, czy jak ja bym tam skoczył do tej wody za nim, to by było okej. Jest w porządku. Dobra, gdzie ten samochód jest? Jest i kolejny zrzut. Szlak by to. Patrzcie, całkiem niedaleko chyba. Daleko? 120 metrów mamy do oddania. Popłyniemy wodą, co? Słuchajcie, oddamy zadanie i będziemy się powoli żegnać. Pamiętajcie o kciuku w górę, jeśli film wam się podobał. Mimo tego, że jestem dzisiaj po prostu wykończony i kompletnie nie do nagrywania. Oczywiście także pamiętajcie o komentarzu. Co, jakby, gdyby i dlaczego. Wasze własne zdanie, żeby sobie zostawić też. Wejdę tędy. Co, nie wejdę.
Udało ci się. Nawet nie wiem, jak ci dziękować. Jak się nazywasz? Ludzie muszą o tobie usłyszeć.
To jak się nazywam nie ma znaczenia, bo i tak się stąd nie wydostaniesz. Nikt się nie wydostanie.
Ale dlaczego to zrobiłeś? Dlaczego ryzykowałeś swoim życiem?
Pomyślałem sobie, że udowodnisz mi, że się myliłem. Powodzenia, Fallon.
Dzięki. No i wzajemnie.
No, dwa klocki. Nie jest wcale tak źle, co?
Broń stateczna, pomóc Tobiasem. Aha, ale to jest wyzwanie. Dobra, słuchajcie, wiecie co? Będziemy się żegnać. Zapraszam was do kolejnego odcinka już teraz. My się w zasadzie już żegnaliśmy. Także nie będę już wam gadał o łapkach w górę, o komentarzach, o subskrypcji, o... No, to chyba tyle, co? Nie będziemy przedłużać. No, to do zobaczenia w następnym odcinku. Ajo!